Gimper.
Ciężką.
Gimper, drodzy widzowie. Tylko że Gimper to ma chyba takie podsumowanie dramy, nie? Rozdział SKKF-ie. Bez kitu. Możemy przeskipować to, co wiedzieliśmy, no nie?
To najgłośniejsza afera w polskim internecie.
I bez kitu.
Temat Pandora Gate śledziły miliony osób, którymi wstrząsnęły wyciągnięte na światło dzienne skandaliczne zachowania Stu i innych twórców.
Colt? Poprzeskipujemy to, co widzieliśmy.
Film Konopskiego prezentujący zupełnie nowe dowody w ciągu zaledwie godziny został obejrzany 4 miliony razy,
Czajcie, 4 miliony?
co ustanowiło nowy rekord YouTube'a.
Holy!
Szkoda, że na takiej sprawie, ale dobrze, że udało się ją naświetlić. Podsumuję dla was dzisiaj to, co dotychczas wydarzyło się w ramach akcji Pandora Gate, ale także przyjrzymy się innym tematom, które w tym całym szumie informacyjnym mogły wam po prostu umknąć.
Już ma 10?
Zanim jednak zaczniemy, bardzo miło mi poinformować, że marka K...
10, czajcie?
A zaczniemy sobie od podsumowania innych tematów.
Że marka.
No kurwa, ile dymu.
<laughs> KFD, KFD.
Co ja narobiłem? A zaczniemy sobie od podsumowania rzeczy niezwiązanych z akcją Pandora Gate, które wydarzyły się przez ostatnie dni, a o których informacja mogła do was nie dotrzeć, bo wszystkie kanały newsowe i komentarzy przeszły w tryb nadawania tylko o Pandorze, a na Twitterze informacje niezwiązane z aferą znikały błyskawicznie.
Okej. Ej, bez kitu Leosia była w Izraelu, nie? Siema, Troy!
Tak jak błyskawicznie Young Leosia musiała ewakuować się z Izraela, gdy okazało się, że w okolice jej hotelu zaczynają spadać rakiety.
Jest full HD u Konopa, Jeżuk. Ej, przewalone, co?
Ogólnie jest taka sytuacja, że Palestyna zaatakowała dzisiaj Izrael.
Cała niepokojąca sytuacja była oczywiście związana z atakiem rakietowym Hamasu na Izrael.
Przewalone.
Ataku, dodajmy, największego od lat. I oczywiście Leokadia nie była jedyną, która znajdowała się na tym terenie i była zagrożona. Natomiast z racji popularności wokalistki, a także tego, że sama zadeklarowała, że...
Będzie trzeba, to pójdę na wojnę.
Temat oczywiście wzbudził zainteresowanie do tego stopnia, że w momencie, kiedy poinformowała, że udało jej się złapać lot do Stambułu i wydostaje się z Tel Awiwu, to na flight radarze jej lot śledziło prawie 7000 osób.
O Nie, no too far. Too far!
Chcąc się, że ich ulubiona wokalistka na pewno jest bezpieczna.
Ja
Jak się okazało, w tym samym samolocie tuż obok niej siedział Kacper Błoński, który na swoim Instastories również poinformował, że został obudzony przez wybuchy i syreny alarmowe.
Okej. Kacper Błoński?
Oboje uciekli i dobrze, wojna to rzecz straszliwa i pozostaje się cieszyć, że Leosi i Błońskiemu nic się nie stało.
O co chodzi w tej wojnie?
Czasami, że nic się nie stało, śpiewamy też naszej polskiej reprezentacji, kiedy przegrywa kolejny mecz.
O co tam chodzi dokładnie?
O miłości Polaków do piłki nożnej przekonani byli organizatorzy wydarzenia Move Federation.
Nie.
Jednak póki co druga edycja wydaje się być totalną klapą. Sam termin odbycia się zawodów niestety przypadł w środku ogromnej dramy związanej przecież z współzałożycielem agencji Spotlight, która odpowiada za powstanie brandu Move.
Oho. Rel.
W związku z tym konferencje i różne programy często były rozpoczynane przez oświadczenia prezesa Move Federation Wojtka Szaniawskiego. Na dodatek kontrowersyjna decyzja o wykluczeniu drużyny GOAT
To jest chyba najbardziej skomplikowany konflikt na świecie o strefę Gazy, którą Izrael sobie zawłaszczył po II wojnie światowej.
przy jednoczesnym zachowaniu Lexi Chaplin w rozgrywkach youtuberów nie przysporzyła federacji pozytywnych komentarzy.
Holy shit. Czyli skomplikowane, nie da się wskazać tego?
Rezultatem jest nieco ponad 150 tysięcy wyświetleń na oficjalnej transmisji YouTube'owej promującej projekt, fotki trybun, które są w połowie puste, transmisja posiadająca ponad 50% minusów pod live'em i komentarze podkreślające problemy techniczne, takie jak to, że nie da się wykupić gali, ktoś inny wykupił dostęp i nie da się oglądać, a i samo wydarzenie nie obyło się różnych baboli, takich jak na przykład koncert z playbacku, po którym zapomnieli włączyć wokaliście mikrofonu.
O kurde, co jest? Sadgę. <laughs> No way, naprawdę? Nikt nie słyszał, o nie!
Myślę, że obserwując wyniki tego przedsięwzięcia, a także aktualne problemy agencji Spotlight, Move 3 możemy się nie doczekać.
Sigma! <laughs> Sigma!
Doczekaliśmy się za to kolejnych loterii od youtuberów, które mogły wam umknąć, bo na przykład Isamu X-Pompa rozdaje gigafurę, czyli odpisowane BMW M4 i standardowo, żeby wziąć w udział w losowaniu, trzeba kupić jednego z oferowanych przez youtubera e-booków.
Uła!
Nieco bardziej kreatywnym pomysłem pochwalił się za to Oj Wojtek, który w loterii udostępnił do wygrania Oj Domek.
<laughs> Ej, oj Wojtek, mega fajna akcja, co?
I teraz na działce o powierzchni 1000 metrów kwadratowych znajduje się basen, plaża, sauna, palenisko i dużo więcej.
To jest, kurde, fajna akcja.
A, i rozdam to jednemu z was.
To jest mocne.
Swoją drogą twórca kilkukrotnie na Twitterze podkreślał, że jest mu bardzo przykro, że finał akcji ma miejsce akurat
Ej, ale to jest przejebane, widzowie. Robicie akcję, którą planujecie od pół roku i nagle wjeżdża taka drama i wiadomo, że każdy będzie śledził dramę, wiecie, no bo tu kurde itp. Ale najgorsze jest to, że z tego co wiem, czat, to on legalnie nie mógł zrobić losowania później, bo to wszystko musi być, wiecie, potwierdzone i zatwierdzone przez jakąś tam kontrolę loterii itp., no nie? I nie można powiedzieć, o to jednak wylosuję zwycięzcę za tydzień, no nie? Nie, to musi być w ten dzień żelazny, no nie? Kurde, przewalone, no giga szkoda, nie?
w trakcie Pandora Gate, bo przygotował coś świetnego i przykro
Ale to szczerze, kurde. Ciekawe, jak bardzo na tym stracił, bo oczywiście pewnie było mniej widzów na losowaniu, no ale to jakby on miał tą chyba akcję z miesiąc, no nie?
mu, że nie może przebić się
Ewron chory, no przepraszam, dzisiaj będę mówił przez nos, bo giga mam katar, przepraszam.
do ludzi. Mimo tego wielki finał z losowania zwycięzcy domku obejrzało ponad 800 tysięcy osób.
No to i tak zajebiście.
Patrząc na ilość losów w maszynie, można stwierdzić, że mimo wszystko sporo osób zdecydowało się wziąć w loterię
Ej, ale tam był taki rak, widzowie. W pewnym momencie detektywi, nie wiem czy z TikToka, czy skądś, stwierdzili, że Konopski nie wypuszcza filmu, bo czeka, aż Oj Wojtek skończy live'a, nie? I ludzie wbijali do niego i pisali, kończ live'a, bo chcemy Konopskiego, nie? I ja
udział, więc biorąc pod uwagę warunki i okres, w którym to wszystko się odbywało, szczególnie że live z rozdawania tego domku dział się chyba z 2 czy 3 godziny przed publikacją filmu Konopskiego, to akcja moim zdaniem wyszła naprawdę nieźle.
To jest jakaś tragedia. Co ci ludzie, nie wiem. No debile, debile.
I to dobrze, bo Wojtek od wielu miesięcy przygotowuje naprawdę fajne i kreatywne projekty, także życzę mu jak najwięcej sukcesów.
Mhm. To prawda, to prawda. Jak najbardziej.
Podobnie zresztą jak mojemu dobremu koledze Dinozaurowi, który niedawno otworzył nowy kanał.
Rojo! A ostatnio sponsorka z Rojem była?
Mowa tutaj o Roju i jego świeżo otwartym projekcie zatytułowanym Podcast Natarczywych.
Tak, tak.
Royson jest jednym z tych twórców, którzy od lat pozostają niezmiennie wierni swojej pasji i po prostu konsekwentnie dowożą dobrą robotę, nie ganiając za algorytmem i trendami.
Mhm.
To niestety często przekłada się na mniejsze wyświetlenia niż u kolegów po fachu.
To prawda, to prawda.
Z drugiej strony natomiast generuje ogromne pokłady szacunku i respektu za pozostawanie wiernym swoim ideałom. W pierwszym odcinku podcastu wraz ze współprowadzącym Kacprem Gutkowskim, pseudonim Klepsydra, Rojo opowiada sporo o starych czasach YouTube'a, na miniaturce pisząc, że Gimper myślał, że chce go pobić.
True.
I faktycznie troszkę tak było, ale nie spoileruję, tylko zapraszam do obejrzenia. Jeżeli sąd apelacyjny nie zmieni wyroku rapera Alberto, to będziemy mogli oglądać go już niedługo podczas wykonywania prac społecznych, bo raper
O Czat, mi się raz śniła taka sytuacja a propos pobicia, że jestem w windzie u mnie w mieszkaniu i w windzie jest mój widz i chciał mnie pobić za to, że nie przeczytałem alertu o resubie.
usłyszał właśnie wyrok w związku z prowadzeniem samochodu pod wpływem marihuany, a także za znieważenie funkcjonariusza.
To i giga krótki sen.
W rezultacie zostało mu odebrane prawo jazdy na okres 3 lat, a także wymierzono mu karę 10 miesięcy ograniczenia wolności, czyli właśnie pracy na cele społeczne.
Sadgę. Rel też chce? Sen proroczy.
Raper skomentował decyzję sądu bardzo dobitnie. Co to ma być za wyrok?
Najnormalniejszy widz.
Polskie prawo koniecznie do zmiany.
Mhm.
Już dawno czas zacząć zatrudniać kompetentne osoby na takie istotne stanowiska, a nie po znajomości mają robotę i jajca.
Aha.
Jest to mało merytoryczna odpowiedź, więc miejmy nadzieję, że prawnik Alberto napisze apelację w nieco bardziej dystyngowanych słowach.
Rel.
W przeciwnym wypadku pan Simao bowiem pozna nie smak wakacji, ale ciężkiej pracy. Ciężką pracę wykonali również Konopski i Sylwester Wardęga, naświetlając niepokojące zachowania youtuberów w ramach afery Pandora Gate.
Oho.
Dziś podsumuję dla was wszystko, co wydarzyło się od
Skipniemy to, bo chyba podsumowanie wiadomo, no nie? To wiadomo co.
Swoje trzy grosze w tej sprawie zdecydował się dorzucić Krzysztof Stanowski, realizując odcinek Dziennikarskiego Zera.
Bo wyśledziliśmy. To skipniemy akurat ten.
Na dodatek pod koniec tego materiału, rezygnując ze współpracy z Maciejem Dąbrowskim, czyli z Człowiekiem Wargą, w związku z wyjątkowo niesmacznym żartem z filmu Z dupy do ucha sprzed 9 lat.
Mhm. Mhm.
Jaka jest wasza ulubiona pozycja?
Co cofnij? Pandora Gate? Możemy obejrzeć.
Ciężką pracę wykonali również Konopski i Sylwester Wardęga, naświetlając niepokojące zachowania youtuberów w ramach afery Pandora Gate.
Mhm.
Dziś podsumuję dla was wszystko, co wydarzyło się od publikacji.
Jestem tam! Halo?
Wszystko, co wydarzyło się od
A, to jest to, że poinformowałem czat, że jeszcze więcej osób będzie.
publikacji przez Sylwestra Wardęgę i jego pierwszego filmu.
I że Konop robi drugi film.
Więc jeżeli
<laughs> I dlatego jest strzałka, że w znak zapytania, że o kim mowa.
związanej z Gargamelem,
Albo widzowie, czas się rozpłakać i powiedzieć, że ja nie wiedział. <laughs>
Krzysztofem Gonciarzem czy zarzutami byłej dziewczyny Miksera, kliknijcie tutaj i obejrzyjcie.
Ej, zobaczymy tą grafikę.
A teraz zapnijcie pasy, bo w internecie przez ostatnie kilka dni wydarzyło się naprawdę sporo.
To nie sen, tylko prekognicja kappa?
Film Sylwestra Wardęgi przedstawiający mroczną tajemnicę youtuberów został opublikowany na YouTubie 3 października.
8800. Huge.
I w momencie, kiedy nagrywam to wideo, ma około 9
Huge. A będzie ta grafika? Jak nie będzie, to skipujemy. Dobra, skipujemy.
milionów.
Dobra, idziemy dalej.
Swoje trzy grosze w tej sprawie zdecydował się dorzucić Krzysztof Stanowski,
Naturalnie masz grafikę? Naturalnie grafikę. A bez kitu to jest ta.
I'm glad you came along.
Widzowie, grafika.
Następny miesiąc.
Ewron na swoim streamie odniósł się do swoich stories. Za czasów, gdy był modem Blowka, miał dostęp do kanałów na TS. Jeden z youtuberów miał pytać Kamila o to, ile ma centymetrów w <laughs> Naprawdę ta grafika jest bardzo ładnie opisana.
I'm glad you came along.
Ewron zlał to, ale odezwała się do niego inna osoba z tamtych czasów, ten sam youtuber, który pytał o długość jego p***a, miał pisać do innej osoby zboczone teksty. Zagroził mu, że jeśli roześle dalej tą informację, zadzwonią do jego rodziców. O kurwa, ktoś to bardzo nieumiejętnie pisał. Ale no, po części tak.
Realizując odcinek Dziennikarskiego Zera. Na
Ile masz? 6 centymetrów.
dodatek pod koniec tego materiału, rezygnując ze współpracy z Maciejem Dąbrowskim, czyli z Człowiekiem Wargą, w związku z wyjątkowo niesmacznym żartem z filmu Z dupy do ucha sprzed 9 lat.
W wzwodzie. Ja dwa? Okej. Też git. Też git.
Jaka jest wasza ulubiona pozycja do ruchu w dół, tak żeby s**ka wylatywała?
A jaka jest wasza ulubiona pozycja do r***ania w dupę, tak żeby s**ka wylatywała?
Jezu, ten YouTube kiedyś. Ty, a to Rawgor był, a Rawgor nie żyje.
O ile Stanowski generalnie w swoim filmie mówił mądre rzeczy, to ta decyzja bardzo ludzi rozjuszyła, bo dziennikarz sam dosłownie dzień wcześniej żartował sobie z ofiar Stuarta Bartona.
Format piłkarski mógłby prowadzić Stu? Wykorzystana jedenastka.
W związku z tym tak drastyczne odcięcie się od swojego kolegi, z którym prowadził program, i zerwanie z nim współpracy, komentujący potraktowali jako przejaw hipokryzji.
Oha. Aha. Realization.
W konsekwencji całego zamieszania wokół kanału sportowego, jeden z głównych sponsorów, czyli Lipton, całkowicie wycofał się ze współpracy z nimi.
Lipton.
Sam Człowiek Warga odniósł się do tej sytuacji na swoim kanale na YouTubie i zebrał w przeważającej większości pozytywne komentarze od ludzi, którzy rozumieją, że nie ma sensu kancelować go za głupi żart z filmu sprzed 9 lat, który nie został wypowiedziany po to, by kogokolwiek skrzywdzić.
Okej.
I o ile może być niesmaczny, to nie jest przestępstwem i stoi bardzo daleko od na przykład zachowań, które prezentuje Stu.
Rel. Rel.
Po raz kolejny pozostaje mi wyrazić zadowolenie z tego, że sporo osób to rozumie. Krzysztof Stanowski
Bo czad, problem jest taki, uwaga, uwaga, że jest ogromna main postać Stu, który dosłownie zapraszał małolaty do domu i potem, ej, a wiecie, że Maciej Dąbrowski zażartował sobie z 9 lat temu? Co? I wiecie, jakby każdy jest w tej samej dramie zestawiony z pedałem, nie? No wiecie, no to trzeba odgarniać, nie? Bo teraz wszyscy są giga żądni krwi, ale no nie każdy zrobił taką rzecz jak Stu, nie?
też chyba częściowo zrozumiał, że jego żart z wykorzystaną
Bo to już jest ze skrajności w skrajność, no właśnie, no dobra, no ktoś sobie zrobił głupi żart 9 lat temu, no ale come on. Wyp***ać go ze wszystkiego?
jedenastką na miejscu, szczególnie w obliczu decyzji o zakończeniu współpracy z Człowiekiem Wargą.
Też bez sensu.
I to dobrze, bo to nie był jedyny żart z tematu Pandora Gate, który pojawił się na łamach programu KS Poranek. Stanowski wrzucił dziś na swojego Twittera obszerne oświadczenie, w którym podkreśla, że żartował z p***a, a nie p***.
Ważne! <laughs> To pilne!
Zrobił to jeszcze przed materiałem Wardęgi i oprócz tego twierdzi, że w innych okolicznościach tego rodzaju dowcip pozostałby niezauważony. Przeprasza, podkreślając, że nie jest to dla niego łatwe i że dowcip uważa za generalnie okej do opowiedzenia na backstage'u zamiast przed kamerą. Komentarze nie zostawiły na dziennikarzu suchej nitki, sugerując, że przeprasza, bo uciekają sponsorzy, zarzucają mu zagrania PR-owe i stosowanie tak zwanego non-apology, czyli przeprosin, które w rzeczywistości nie są przeprosinami.
Aha.
W tle tego wszystkiego screenów, niepotwierdzonych informacji, I znaków zapytania pojawiło się o wiele, o wiele więcej.
Okej.
W pewnym momencie na tapetę został wzięty case imprez Filipa Zabielskiego, który musiał wstawiać na swój profil bardzo obszerne oświadczenia, które póki co wzięły tą sprawę na wstrzymanie i na pewno będzie ona dalej badana przez Sylwestra Wardęgę, który opublikował już na swoim stories specjalny mail, na
Filip Zabielski, czat, imprezy influencerów, o, żyk. Imprezy tiktokerów @gmail.com. Ja widzę, to się nigdy nie skończy.
który mogą zgłaszać się osoby, które brały udział w imprezach tiktokerów. Siostra Filipa Zabielskiego, czyli Iza,
Na szczęście to też nie ja, ale jak będzie imprezy streamerów, o kurwa widzowie, oby ten mail nie powstał.
wstawiła zapłakane Instastory, na którym apelowała do tego, żeby nie wyzywać jej i jej rodziny za domniemania na temat rzekomych zachowań jej brata. Tak, dotarliśmy do momentu, w którym facetowi nic nie zostało udowodnione, zostały rzucone jakieś screeny i pomówienia i na bazie tego
Jednak jest coś do ukrycia? Nie!
jacyś ludzie pisali i wyzywali jego rodzinę. To nie wszystko. Niesłusznie został zhejtowany także Dis, bo ludzie pomylili go z Disowskim, temat którego również był poruszany w Pandora Gate.
Ale to było głupie, Boże!
A gdy w powietrzu była sprawa Michała Gały, który został oskarżony o najpierw mówiło się o Michale G. I w związku z tym Michał Graczyk z Pompa Teamu, pseudonim Graczol, również dostał mnóstwo DM-ów, które sugerowały mu, że kogoś zgolił.
Michał G.
Bez żadnego dowodu i jeszcze do niewłaściwego człowieka.
Ja pierdzielę.
W powietrzu natomiast znajduje się jeszcze jeden temat, który moim zdaniem wymaga szerszej analizy. Na TikToku pojawiło się bowiem spore wideo
Ebra, jak tak teraz oglądamy, to czuję się jak podczas pandemii, jak czekaliśmy na ludzi z ekipy. Bez kitu, no!
z oświadczeniem chłopaka, który miał zostać w bardzo młodym wieku wykorzystany przez SKKF-a, a także dotarł do innych osób z podobnymi historiami.
OG sowe infra.
Myślę, że powinniśmy także przytoczyć temat pewnego youtubera.
Oho.
Na ekranie wyświetlę wam teraz screenshoty kilku tweetów, które znalazłem, a także screenshota od chłopaka, który nagrał TikToka na ten temat.
Oho.
Na tych screenshotach widać dość mocne oskarżenia w stronę SKKF-a, a ja mam dowody na to, że tak faktycznie było.
W tę sprawę mocno zaangażował się Bartek Sitek, który na swoim Twitterze grzmiał.
Bartek Sitek.
Z obawy przed próbą wyciszenia sprawy informuję publicznie. Mam wystarczająco informacji od kilku niezależnych rozmówców, żeby stwierdzić, że SKKF musi wydać swoje stanowisko i radzę mu kompletną szczerość, bo z każdego niedomówienia zostanie rozliczony. I chciałem tylko powiedzieć, że jestem w dobrym kontakcie z Bartkiem Sitkiem i dotychczas zebrany materiał dowodowy dotyczący działań SKKF-a jest bardzo, bardzo niepokojący. W związku z tym, jeżeli są tutaj osoby, które zostały przez niego skrzywdzone albo znają osobę, która mogła tego doświadczyć, to zapraszam Was do kontaktu na ten adres mailowy.
A to Gejrol nie widziałeś? Jak chłop spałował, albo jakimś suspected ten.
Przekażcie nam proszę więcej informacji. Bartek Sitek jest w kontakcie z dziennikarz śledczą, a ja chciałbym się osobiście upewnić, że pewne rzeczy, które zobaczyłem, na pewno trafią do prokuratury. I obawiam się, patrząc na pewien schemat działań, który dostrzegam w tym, co zobaczyłem, że niepokojących historii związanych z SKKF-em jest o wiele więcej.
Na co ty to nie widać? Luzik. Na spokojnie, Finefix.
Bardzo chciałbym się mylić i chciałbym, żeby na tego maila nic nie przyszło, ale boję się, że rzeczywistość może mnie rozczarować.
No, ja sobie kliknąłem. <laughs> Nic się nie dzieje.
Co niektórych w komentarzach natomiast rozczarował
Florek usunął nawet ten alert na 2 lata, gdzie był SKKF.
film
No, SKK musi się bardzo wytłumaczyć, ale ja nie wiem, czy on się wytłumaczy. Bo ja też dostałem na niego teczkę, którą też przekazałem.
Konopskiego i szczerze mówiąc trochę rozumiem, bo hype na niego nakręcony był bardzo
Znaczy teczkę, po prostu My kiedyś graliśmy tam w Battlefielda razem, no nie? Tam za starych czasów. Nie wiem, czy to bardzo niepamiętne czasy, ale graliśmy, no i też dostałem takie bardzo obciążające rzeczy. Ale ja nie jestem od tego, żeby to, wiecie, weryfikować czy coś, to po prostu przekazałem dalej.
Niektórych w komentarzach natomiast rozczarował film Konopskiego i szczerze mówiąc trochę rozumiem, bo hype na niego nakręcony był bardzo duży, a ludzie, mam wrażenie, stali z widłami i pochodniami i oczekiwali rozlewu krwi. Ale moim zdaniem film, który przygotował Konopski, jest bardzo dobry, dojrzały i przedstawia tę sprawę w dobitny sposób, tak jak powinna ona zostać przedstawiona.
Konopa film jest git, tylko ludzie się tak strasznie nakręcili.
W ponadgodzinnym wideo najmłodszy w Polsce twórca komentarii nie tylko przedstawia kolejne dobitne i niepodważalne dowody na działalność Stuu, doskonale podsumowuje manipulacje i kłamstwa Marcina Dubiela.
True.
Trzeźwo i racjonalnie podchodzi do case'u Boxdela, ale też zwraca uwagę na bardzo ważne społecznie rzeczy, takie jak demoralizacja młodzieży przez DJ-a Palaside'a czy agencję Spotlight, z której wywodzi się większość osób powiązana z aferą Pandora Gate.
True.
Oprócz tego szerzej zostały naświetlone wątki Werteza, Disowskiego, a także Wojtaza, już nieaktywnego youtubera, który również miał w zwyczaju pisać mnóstwo obrzydliwych
Wertez. Ten film jest dobry dla starych osób, ten film jest po prostu kompletną historią, wydaje mi się.
wiadomości do dziewczyn. Jestem pełen podziwu i szacunku do Konopskiego, patrząc, jak dojrzał jako twórca i jak dobrze podszedł do tej sprawy.
Wardaga dostał kasę od państwa, by zatuszować seks aferę księży. Tak było, jutro czekam w windzie XD.
I po obejrzeniu tego wideo utwierdziłem się tylko w przekonaniu, że dobrą decyzją będzie przekazać mu wszystkie kontakty i informacje, które sam zebrałem, po to, żeby mógł to zbiorczo umieścić w jednym filmie.
Tak było. O Jezu.
Natomiast do ludzi, którzy spodziewali się więcej.
Obrzydliwe, co?
Słuchajcie, wiem, że był na ten film duży hype, ale nie zapominajmy, że w tej sprawie nie chodzi o organizowanie sobie konkursu na kancelowanie youtuberów i licytowanie się o to, kto namierzy największego zwyrodnialca.
Obrzydliwe, co?
Mam wrażenie, że na pewnym etapie tej sprawy ludzie zapomnieli, że tutaj chodzi o historię tych dziewczyn, które skutki psychiczne tych szantaży emocjonalnych, wulgarnych wiadomości czy innych niestosownych rzeczy, które się wydarzyły, a nigdy nie powinny były mieć miejsca, mogą odczuwać jeszcze latami.
Okej.
A największe zasięgi na Twitterze zdobyły wiadomości Boxdela o tym, że jest mistrzem Śląska w MMA i siedzi mu 20 cm w gaciach. Spoko, to może być zabawne i pewnie jest.
<laughs>
Pomijmy w tym wszystkim, jaki jest sens tej sprawy.
Boxdel. Mistrz MMA.
I jedna z rzeczy, która naprawdę bardzo mocno mnie cieszy przy okazji całej akcji Pandora Gate, to to, że dzięki temu wszystkiemu mocno zwiększy się świadomość tematu u rodziców. Będą bardziej świadomi zagrożeń, które czyhają na ich dzieci w internecie. A także to, że widząc skalę oburzenia w komentarzach i potencjalnych konsekwencji, które mogą wynikać z tego typu zachowań, myślę, że nie tylko osoby publiczne i celebryci, ale po prostu ludzie, którzy mają
A powiem wam, że internet bardzo się przystopuje teraz. Ogólnie branża cała się przystopuje i to jest trochę mieszane uczucie, bo z jednej strony internet jest giga duży, no nie? Ogromny jest internet obecnie, no nie?
I na przykład twórców łącznie z, nie wiem, z 2000 twórców, no nie?
Siema.
Pewnie więcej, ale 2000 zakładamy. To jeżeli 5 z nich okaże się turbo z wyrolami, nawet 10, to to jest 1%, no nie? A już bardzo duże koncerny w ogóle wycofują się z internetu, nie? Wiecie, miał być taki duży film jednego youtubera, o, topowego w Polsce, i miał mieć, wiecie, po prostu dużego sponsora, żeby móc zrealizować ten film. I ten sponsor powiedział, że o, jak się takie syfy w internecie dzieją, to ja nie chcę mieć do czynienia z p***ą, nie? A to najbardziej czysty youtuber ever, nie? I wiecie, jakby problem jest taki, że duży budżet na pewno z YouTube'a teraz odejdzie, no nie? Więc jakby no, to jest głupie, no nie? Bo wiecie, oczywiście masz jakiegoś, nie wiem, Stupid czy kogoś, ale masz też 1000 twórców, którzy są czyści i robią treści, a firmy mówią, a ja się wycofuję z YouTube'a i z internetu na razie. Wiecie, no, kurde, każdy na tym straci, no nie?
Tendencje do tego typu zachowań. Zastanowią się kilka razy, zanim wyślą jakiejś małolacie pika, albo będą próbowali ją namówić na to, żeby sama wysłała
Cała branża. A powinni tylko oni. Bo na przykład co ma do tego, na przykład, nie wiem, jakiś Budda albo Rezi, no nie? No wiecie, tak przykładowo, no kurwa, no.
swoje softy, bo na takie rzeczy są odpowiednie paragrafy.
No nie.
I im większa świadomość społeczna tego, tym lepiej.
A oni teraz mogą mieć mniejszy budżet, bo wszyscy się wycofują.
Po filmie Konopskiego doszło jeszcze do serii ciekawych wydarzeń, mianowicie marka All Dane zakończyła współpracę z Lexi Chaplin, na co ta zareagowała z wyjątkowo dużym brakiem klasy, odgrażając się, że sama myślała, żeby im podziękować.
Widziałem Feniks, o ile to jest to, co mówi, to co było wczoraj.
A komentarz w tej sprawie zamieścił partner Dane, Daniel Majewski, pisząc o tym, że czekał na wyjaśnienia od Lexi od zeszłej środy, ale ta nie miała na to czasu, bo była na Ibizie na evencie staników.
Dane? <laughs> Nie, bo Lexi was like, oh my god, and then she was like, bruh.
Odpowiedzi na swoje
<laughs>
pytania miał nie dostać do dziś, a swój zawód postawą influencerki wyraziła również Dane na Insta Stories. Oprócz tego Rossmann wycofał ze sprzedaży kosmetyki Teamu X, a marka Ingrid Cosmetics poinformowała, że aktualne doniesienia są dla nich bulwersujące i zaskakujące, a także, że ostatnia kolekcja influencerska wdrożona w ramach ich marki miała miejsce prawie rok temu, w domyśle sugerując, że kolejnych nie zobaczymy.
O kurde. Polsza, siemanko. Okej.
DJ Palasite natomiast popłakał się na story, informując, że internet stał się strasznym miejscem, że boi się wyjść z domu i że nie rozumie, dlaczego nagle zaczęły komuś przeszkadzać filmy sprzed 10 lat, a jedyną jego intencją było sprawienie, by ludzie uśmiechali się oglądając jego treści.
O, Biblet Hump. DJ Palasite.
Odbiór niestety nie należał do najlepszych. Ciekawie natomiast wygląda reakcja ludzi na oświadczenie Dizowskiego, który wstawił krótki film na swój kanał YouTube.
Sadge. Dizowski.
W niespełna minutowym wideo Dizowski podkreśla, że został bardzo poważnie oskarżony zaledwie na podstawie wycinka rozmowy na Snapchacie i fragmentu wypowiedzi Stu, a przed opublikowaniem zarzutów w jego stronę żaden kanał komentarzy się z nim nie skontaktował i nie zapytał nawet o jego wersję wydarzeń.
Może ducha zobaczył? O nie.
Stwierdził, że nie chce bawić się w internetowe odbijanie piłeczki, a także, że obrona w tej sprawie jest dla niego trudna, bo screeny pochodzą sprzed 9 lat i zamierza on udowodnić swoją niewinność przed odpowiednimi organami i dopiero wtedy poinformować widzów o szczegółach i rezultatach.
Cześć Rezim, dzień dobry. Dziwnie nic o duchach, bez kitu.
Prosi o wyrozumiałość, zwracając uwagę, że tak poważne oskarżenia stawiają na szali całe jego życie i dotychczasową karierę. I z jednej strony to wszystko brzmi bardzo mało transparentnie, ale z drugiej sposób, w jakim o tym opowiada, brzmi naprawdę sensownie.
To prawda. Lisowski chyba miał git reputację, no nie?
I co ciekawe, ludzie zareagowali świetnie, o czym świadczy stosunek polubień do łapek w dół, a także masa bardzo wspierających komentarzy.
Żelazna renoma.
Pamiętajmy, że faktycznie mówimy tu o jednym screenie sprzed 9 lat i podobnie jak w przypadku Boxdela, sprawa potencjalnego przewinienia Dizowskiego jest bardzo, bardzo daleko od rzeczy, których dopuścił się Stuu. W sprawie będę was oczywiście update'ował na bieżąco. Raz jeszcze giga szacun dla Sylwestra oraz dla Konopa. Oczywiście kawał dobrej roboty i cieszę się, że mogę w jakiś sposób pomóc.
RL.
Dzięki za uwagę, trzymajcie się ciepło, cześć!
Okej. Kurde, szczerze, ciekawe, jak to się będzie rozwijało, jeżeli chodzi o te wszystkie, wiecie, wątki.